Ciekawe, jaki to miód, z czego? Bardzo ciekawy, bo jest prawie czarny. No niestety, słuchaj, nie dowiemy się, z czego ten czarny miód, który właśnie jedzie na badania. Paczkę zapakowałem, zlecenie na badania wypełniłem, bo to trzeba taką kartkę całą wypełnić. Jest zapakowany, czeka na kuriera. Kurier dzisiaj będzie doręczona w poniedziałek, więc albo się zajmą od razu badaniami, albo jeżeli jest kolejka, to trzeba będzie poczekać, to może wyniki będą za tydzień, za dwa, jakoś tak. Oczywiście dam znać, pokażę Wam co i jak. Natomiast słuchaj, no nie dowiemy się dlatego, że te badania niestety kosztują, a ja to płacę z własnej kieszeni. I tak pakiet badań, który zleciłem, bo tam jest prolina, diastaza, HMF, pH, chyba wolne rodniki, coś tam, nie pamiętam dokładnie. Kilka tych badań zleciłem, wszystkie takie, które nam powiedzą po prostu, czy ten miód się do czegoś nadaje, czy po prostu to jest drogi cukier. Bo reszty badań nie zlecałem, jakby, bo one niekoniecznie jakby nam cokolwiek powiedzą. W tym właśnie nie zlecałem analizy pyłkowej, która by nam odpowiedziała, co to jest za miód. No i ewentualnie przewodności, na przykład, czy to nie jest miód spadziowy na przykład, tak? Tego nie zlecałem, bo i tak zestaw badań, który ja jakby zleciłem, kosztuje 8 stówek. Ilość wody, by trzeba zbadać przewodność i później analiza pyłkowa byłoby kolejne dwie stówki. No nie wiem, aż taki ciekawy, słuchaj, nie jestem, żeby płacić dwie stówy, żeby się dowiedzieć, z czego to ten był miód. Ale jak tak poczytałem twój komentarz, właśnie to się kurde zastanawiam, bo przesyłka jeszcze jest pod domem, jeszcze kurier nie zabrał. W każdym momencie mogę ją otworzyć, odpakować i jeszcze tam zaznaczyć ptaszka przy tych badaniach, ale kurde nie wiem, no to i tak trochę drogo wychodzi za zwykłą ciekawość, także wiecie jak jest. No nie dowiemy się, może niech to będzie tajemnicą, z czego jest. No, pan Marcin mówi, że to miód, więc musimy mu wierzyć.